Hodowca prowadzący wolny chów drobiu nie może liczyć w Polsce na odszkodowanie od państwa w przypadku szkód wyrządzonych przez lisy. Wiesław Rzeszut ze wsi Haliczany w województwie lubelskim postanowił więc działać. Nie wiedział jednak, że zmieniły się przepisy i ustawienie na własnej posesji żywołapki może ściągnąć na niego kłopoty. Rolnik nie przewidział też, że wieczorem po jego posesji będzie kręcić się myśliwy, który zobaczy żywołapkę i zawiadomi policję. W efekcie w pierwszej instancji rolnik został skazany na 1600 zł grzywny. Odwołał się i 5 lutego w Wydziale Karnym Sądu Rejonowego w Chełmie odbyła się rozprawa.
Zostałem oskarżony o kłusownictwo na własnej posesji, ponieważ <clears throat> zastawiłem pułapkę małą na szkodniki w obronie swojego mienia, czyli drobiu, zabezpieczenie pasz przed szkodnikami typu siano kiszonki, kiszonki. Myśliwi wjechali na moją posesję, to zobaczyli i złożyli oskarżenie, że jestem kłusownikiem na własnej posesji. Żywołapki te są dostępne w obrocie krajowym, wszędzie ich można kupić, na targach nawet myśliwskich. To jest na małego szkodnika. Ono nie uśmierci, tylko udłowi.
I coś się złapało?
Nic. Tyle, że była nastawiona. Zobaczyli i tu mówię, całą niedzielę 2 <clears throat> lutego, jeszcze podkreślę, że to święto jest akurat wielkie kościelne, bo to Matki Boskiej Gromnicznej, ale nie zważając na to, całą niedzielę miałem do czynienia z Wydziałem Śledczym, z policją, z myśliwymi, a wjechali na nasze, mówię, uprawy, gdzie nie ma dróg, jeżdżą sobie bezpańsko, nie pytając nikogo. I tak samo w tym moim przypadku też przyjechali po uprawach około kilometra. Czuję się niewinnym, bo ja to zastawiłem w obronie swego mienia, nie jest to na terenach łowieckich, tylko w obronie swojego mienia. Bo czasami, bo też między innymi z tego żyjemy, bo czasami trzeba też sprzedać jakiś drób, żeby dziecku obiad wykupić, czy coś do szkoły kupić.
Rolnik mówi, że lisa nie złapał, a gdyby złapał, zawiadomiłby myśliwych. Co na to wszystko sąd? 5 lutego odroczył ogłoszenie wyroku, tłumacząc to skomplikowaniem sprawy. Jaką decyzję ostatecznie ogłosiła sędzia oraz o kłopotach rolników z gminy Kamień w dochodzeniu swoich praw w kontaktach z myśliwymi przeczytacie w papierowym wydaniu Tygodnika Poradnika Rolniczego.